Sięgasz rano po telefon i widzisz to. Temat maila. Pilne wezwanie przedsądowe. W jednej sekundzie cała Twoja firma przelatuje Ci przed oczami. Lata pracy, zespół, poświęcenie, wszystko na szali. Myślisz, ma, spokojnie, mam ubezpieczenie, więc dzwonisz i wtedy słyszysz najgorsze zdanie świata. Przykro nam, ale pana polisa tego nie obejmuje. Game over. Jesteś sam, a prawnicy klienta już liczą zera na fakturze. Ta historia nie musi być twoja, bo istnieje ochrona, która zaczyna się tam, gdzie inne się kończą. Ochrona stworzona dla software house'ów. Błąd w kodzie, straty finansowe klienta, pozew o RODO? Ogarnięte, zabezpieczone. My nie sprzedajemy po prostu polis, my dajemy Ci numer telefonu, pod którym usłyszysz: spokojnie, zajmiemy się tym. Chcesz wreszcie spać spokojnie? Napisz do mnie. To nie jest rozmowa sprzedażowa, to darmowy audyt Twojego ubezpieczeniowego kodu.